Orędzie 488. São Paulo, Brazylia, 11 lutego 1993 roku. Wspomnienie Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. Zagrażające wam niebezpieczeństwa. Popatrzcie dziś na blask waszej niebieskiej mamy, która objawiła się w Lourdes jako Niepokalane Poczęcie. Objawiłam się, aby wam zapowiedzieć, że weszliście w czas mego pełnego ukazania się. Objawiłam się dla wskazania wam drogi, którą powinniście iść w tych ostatnich czasach. Objawiłam się dla wypełnienia zadania mamy wobec was, moich dzieci, na które mój i wasz przeciwnik zastawia bardzo wiele zasadzek. W czasie wielkiej próby ukazuję zagrażające wam niebezpieczeństwa. Najpoważniejsze zagrożenie to uleganie pokusom świata, w którym żyjecie. Niebezpieczeństwo stania się ofiarą grzechu i zła, wpadnięcia ponownie w niewolę szatana i jego diabelskiej władzy. Objawiłam się wam jako Niepokalane Poczęcie, to znaczy jako jedyne stworzenie, które nigdy nie znało cienia grzechu, nawet grzechu pierworodnego, który każdy zaciąga w chwili swego poczęcia. Zwróciłam się do was z moim matczynym zaproszeniem do kroczenia drogą dobra i łaski, czystości i pokory, miłości i coraz większej świętości. Prosiłam was również o posługiwanie się środkami niezbędnymi do kroczenia tą trudną drogą, pokutą i sakramentem pojednania. Innym zagrażającym wam niebezpieczeństwem jest to, że pozwalacie się pochłonąć nieuporządkowanemu działaniu. Zapomnieliście, że modlitwa posiada potężną moc wypraszania łaski nawrócenia dla wielu moich grzesznych dzieci. Dlatego zapraszałam was do częstej modlitwy o nawrócenie grzeszników. Ukazałam wam za pośrednictwem mojej małej córki Bernadety, że najskuteczniejszą modlitwą, którą najbardziej lubię, jest Różaniec Święty. Wreszcie stale zagraża wam niebezpieczeństwo choroby, poddawania się zniechęceniu i brak ufności, co doprowadza was do prawdziwej duchowej niemocy. Chciałam się wtedy ukazać jako lekarstwo na wasze choroby, jako pomoc w waszych potrzebach, wsparcie w waszej ludzkiej słabości.
Poprosiłam was, byście przychodzili obmyć się w źródle wodą, która za moją przyczyną cudownie wytrysnęła ze skały, na której się ukazałam. Obecnie, gdy nadszedł czas wielkiej próby, powtarzam wam moje matczyne zaproszenie do kroczenia za mną drogą łaski i czystości, pokuty i modlitwy, abyście otrzymali dar uzdrowienia i zbawienia.